Powinieneś nagrywać. To Adam bierze.
Speaker zapowiedział Cię jako wychowanka Inny Goleniów. Może najpierw na początek wytłumaczysz mniej więcej, jak to jest z tą Iną.
Jedni uważają, że jestem wychowankiem, drudzy nie. No, ja wiem najlepiej, że nie jestem, no bo pierwsze kroki i treningi zaczynałem w kamieńskim Gryfie, dlatego i stamtąd pochodzę, tam się urodziłem. A tutaj przyszedłem w ostatni wiek trampkarza, więc uważam, że nie jestem wychowankiem.
Ale jakiś sentyment do Goleniowa jest na pewno.
Tak, dużo zawdzięczam tutaj temu klubowi, yy, trenerom, działaczom, bo tutaj w sumie dorosłem do seniorskiej piłki i dlatego mam ogromny sentyment tutaj do tej drużyny.
Trochę poszalałeś na tej lewej stronie. Dobrze się na niej czujesz? Czy wolisz jednak pozycję centralnego napastnika?
Yy, no ogólnie zawsze grałem ostatnio na napadzie, ale yy, trener mnie w, w rezerwach widział w, na wiosnę na boku pomocy i powiem szczerze, że o wiele lepiej się czuję na lewej lub prawej stronie niż w ataku.
Pewien głód bramek jest. Dzisiaj nie do końca mógł zostać spełniony. Chyba jedna zaledwie sytuacja, gdzie może można było coś wcisnąć.
No tak, no dzisiaj nie najlepiej się grało i ogólnie <laughs> nie było w sumie dużo takich sytuacji, żeby strzelić bramkę. Raz fajnie tam dogrywałem, ale niestety tam na długim słupku nikogo nie było. No tak poza tym nie było żadnych okazji do strzelenia bramki.
To już ostatni sparring przed prawdziwym testem, jakim będzie jedna trzydziesta druga Pucharu Polski, gdzie czeka Olimpia Grudziądz. Liczysz na występ w tym spotkaniu? Liczysz na bycie w składzie meczowym?
No tak, w każdym meczu liczę, żeby znaleźć się w tej osiemnastce meczowej, żeby regularnie tam być. Jak będzie, zobaczymy, to trenera decyzja. Ja będę starał się, żeby zrobić wszystko, żeby wystąpić w tym spotkaniu, bądź zasiąść na ławce. No i postaramy się wygrać, choć wiadomo, że to będzie ciężki bardzo mecz.